Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek od lat pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych i budzących kontrowersje spraw kryminalnych w Polsce. Pomimo dziesiątek analiz, setek materiałów śledczych i tysięcy godzin pracy śledczych, wciąż brakuje odpowiedzi na najważniejsze pytanie: co wydarzyło się tamtej nocy, gdy młoda dziewczyna wyszła z imprezy i ślad po niej zaginął. W tym odcinku przyjrzymy się jednemu z najnowszych i zarazem najbardziej zaskakujących wątków: zeznaniom mężczyzny, który przez lata milczał. Teraz przerwał ciszę i jego słowa mogą wywrócić tę sprawę do góry nogami. Cisza, taka, która potrafi ciążyć latami. Tak opisywali znajomi Pawła P. jego postawę po tym, jak pojawił się w kręgu zainteresowania śledczych pracujących nad sprawą Iwony Wieczorek. Przez ponad dekadę był jednym z cieni tej historii. Pojawiał się gdzieś w tle, pojawiało się jego nazwisko, niektóre dokumenty rzucały na niego cień podejrzeń, ale nigdy nie postawiono mu zarzutów w sprawie zaginięcia dziewczyny. Sam nie udzielał publicznych wypowiedzi, nie udzielał się w mediach. Aż do teraz, na początku lipca roku 2025 Paweł P. złożył obszerne zeznania. Nie były to jednak zeznania, których wielu mogło się spodziewać. Zamiast odpowiedzi na pytania o to, co wydarzyło się w nocy z 16 na 17 lipca, padły oskarżenia w stronę funkcjonariuszy policji. Według relacji Pawła P., to właśnie śledczy, którzy od lat starali się rozwikłać sprawę Iwony, dopuścili się, jego zdaniem, poważnych nadużyć. Najpoważniejsze wydarzenia miały mieć miejsce w roku 2022, kiedy to policjanci wkroczyli do jego domu bez okazania nakazu. Twierdzi, że przeszukano cały dom, zabezpieczono jego sprzęt, telefony, a jego samego przewieziono przez całą Polskę, aż do Krakowa, gdzie spędził wiele godzin na tak zwanym dołku. Później usłyszał zarzuty w zupełnie innej sprawie, niepowiązanej bezpośrednio z Iwoną Wieczorek, ale, jak sam mówi, było to dla niego jak czytelny sygnał, że ma się nie wychylać. Paweł P. twierdzi dziś, że bał się o swoje życie. Mówi o tym wprost, bez zająknięcia. Obawiałem się, że jeśli zacznę mówić, to mogę nie dożyć końca tego procesu. Jego wypowiedzi zbiegły się z publikacją książki autorstwa dziennikarzy śledczych, którzy od lat analizują tę sprawę. Właśnie w tej książce po raz pierwszy tak dokładnie opisano jego relacje z policją i wydarzenia z przeszłości, które przez lata nie przedostały się do opinii publicznej. W swoich zeznaniach Paweł P. nie skupia się jednak wyłącznie na działaniach funkcjonariuszy. Wskazuje także, że w jego otoczeniu przez lata pojawiały się osoby, które w niejasny sposób próbowały wymusić na nim określone postawy. Nie podaje nazwisk, nie wskazuje konkretnych instytucji, ale mówi o strukturach, które miały działać w sposób zorganizowany.
I to właśnie ten wątek zainteresował prokuratorów najbardziej. W międzyczasie głos zabrały także osoby publiczne, które wcześniej wypowiadały się w sprawie Iwony. Niektórzy komentatorzy przypomnieli, że już kilka lat temu Paweł P. pojawiał się w aktach śledztwa jako osoba, która miała coś wiedzieć, ale nie chce mówić. Inni poszli dalej, sugerując, że przez cały ten czas był on jedynie pionkiem w grze, której nie kontrolował. Ale pojawił się jeszcze jeden, niezwykle istotny element. Krótko po ujawnieniu zeznań Pawła P. w sieci opublikowano materiał wideo, w którym osoba podająca się za policjanta, w kominiarce, z zakrytym głosem, sugeruje, że cała historia została sfabrykowana. Że świadek został opłacony przez autorów książki. Że to wszystko to tylko medialna inscenizacja. Paweł P. nie czekał z odpowiedzią. W oficjalnym oświadczeniu, przekazanym za pośrednictwem swojego pełnomocnika, jednoznacznie zaprzeczył tym oskarżeniom. Nazwał je próbą zastraszenia i manipulacją mającą na celu zdyskredytowanie osoby, która zdecydowała się mówić prawdę. Śledczy oficjalnie nie komentują sprawy. Na prośby dziennikarzy o komentarz odpowiadają milczeniem lub lakonicznymi sformułowaniami o dobru postępowania. Tymczasem książka, w której opisywana jest historia Pawła P., z dnia na dzień zdobywa coraz większą popularność. I to właśnie jej fragmenty rzucają nowe światło na wydarzenia, które przez lata uchodziły za niewyjaśnione. Autorzy książki zapewniają, że każda informacja została potwierdzona dokumentami, zapisami rozmów, notatkami operacyjnymi. W tej sprawie jednak niemal każdy krok rodzi kolejne pytania. Czy Paweł P. rzeczywiście był zastraszany? Czy funkcjonariusze złamali prawo? A jeśli tak, dlaczego? Czy chodziło o coś, co rzeczywiście wie? A może o coś, czego nie miał się nigdy dowiedzieć? Ale to dopiero początek. Kiedy Paweł P. postanowił przerwać milczenie, wielu uznało to za akt desperacji. Inni za próbę oczyszczenia się z zarzutów. Ale były też głosy, które mówiły o czymś znacznie poważniejszym. Że oto po latach ktoś zdecydował się ujawnić mechanizm, który przez dekady miał niszczyć ludzi próbujących dojść do prawdy. Czy to przesada? A może właśnie w tym tkwi sedno tej sprawy? Zacznijmy od tła. Przeszłość Pawła P. to nie kartka zapisana jednym wątkiem. Z akt wynika, że od lat był kojarzony z osobami z tak zwanych środowisk trójmiejskich, co nie oznacza od razu przestępczości, ale na pewno określone kręgi znajomości. Jego nazwisko pojawiało się w śledztwie jako znajomy, kolega z imprez, ktoś z kręgu ludzi bywalców klubów. Nigdy jednak nie usłyszał zarzutów w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek. Nigdy też nie został jednoznacznie wykluczony. Według relacji zawartych w książce dziennikarskiego duetu, policjanci z zespołu Archiwum X próbowali dotrzeć do Pawła P. od dawna.
Ale dopiero w roku 2022 doszło do przełomu. Wtedy to funkcjonariusze mieli przeprowadzić przeszukanie jego mieszkania. Zatrzymanie, przewiezienie do Krakowa, zarzuty w sprawie gospodarczej. Wszystkie te elementy, choć formalnie niezwiązane ze sprawą Iwony, dla Pawła P. były sygnałem. Wiemy, kim jesteś, lepiej współpracuj. To, co jednak wstrząsnęło opinią publiczną, to nie sam fakt postawienia zarzutów, ale kulisy, które pojawiły się później. Z dokumentów wynika, że nie przedstawiono mu żadnego nakazu przeszukania. Nie miał pełnego dostępu do obrońcy, a jego żona przez kilka godzin nie wiedziała, co się z nim dzieje. Dopiero po kilkunastu godzinach udało się ustalić, że został przewieziony do Krakowa. Tam przesiedział noc w policyjnym areszcie, po czym usłyszał zarzuty, które, jak twierdzi, zostały wycofane po kilku miesiącach. Oficjalnie prokuratura nie odnosi się do jego zarzutów. Nie ma komentarzy, nie ma zaprzeczeń. Ale pojawiają się dokumenty. W książce opublikowano fragmenty korespondencji Pawła P. z jego prawnikiem, zapisy rozmów, a nawet kopie pism składanych do sądu. Z nich wszystkich wyłania się obraz człowieka, który przez lata żył w przekonaniu, że jest obserwowany. Że jest wciągany w grę, której zasad nie zna, ale w której stawką może być jego wolność. I tutaj pojawia się pytanie, dlaczego właśnie on? Dlaczego to Paweł P., a nie którykolwiek z innych świadków, miałby być zastraszany, rozpracowywany, uciszany? Jedna z teorii, zawarta nie w samych zeznaniach, ale w analizach autorów książki, mówi wprost, Paweł P. może mieć wiedzę, która jest kluczem do rozwiązania tej sprawy. Nie chodzi o to, że był sprawcą, ani nawet bezpośrednim świadkiem. Ale mógł słyszeć, mógł wiedzieć, kto był gdzieś w tle, kto kogo krył, kto widział więcej, niż powiedział. I kto dziś robi wszystko, by prawda nie ujrzała światła dziennego. W jednej z najbardziej poruszających scen w książce pojawia się relacja, w której Paweł P. mówi do autora: ja nie jestem komendą. Ja się nie dam zamknąć, ale wiem, że mogą spróbować. Te słowa są jak echo tamtej wielkiej sprawy, która przez lata budowała w Polakach przekonanie, że czasami system działa nie w imię sprawiedliwości, ale w obronie własnych błędów. Czy zatem Paweł P. mówi prawdę? Czy rzeczywiście próbowano go zastraszyć? A może cała ta historia to próba wybielenia się, wykorzystania medialnego szumu, by zdjąć z siebie ciężar? Jest jeszcze inny wątek. Po publikacji materiału wideo z zamaskowanym mężczyzną, który twierdzi, że Paweł P. został opłacony za udział w książce, na jaw zaczęły wychodzić kolejne informacje. Śledczy mieli próbować ustalić, kto stoi za tym nagraniem. Ale, jak dotąd, bezskutecznie. Nagranie zostało wrzucone z anonimowego konta, za pośrednictwem serwera zlokalizowanego poza granicami Polski. W materiale nie ma żadnych konkretnych danych, jedynie ogólne sugestie i groźby.
Wszystko to sprawia, że wokół postaci Pawła P. gęstnieje atmosfera. Nie jest już tylko świadkiem. Nie jest tylko osobą, która coś wie. Staje się symbolem, dla jednych, odważnego głosu przeciwko nadużyciom. Dla innych, człowieka, który gra wa-bank. Na tym etapie nie sposób ocenić, kto ma rację. Ale jedno jest pewne. Jego zeznania, publikacje i medialne wypowiedzi wywołały reakcję. I to reakcję, która może zmienić trajektorię całego śledztwa. Śledztwa, które przez lata dreptało w miejscu, a teraz, jakby nagle, zaczęło przyspieszać. Pytanie tylko, w którą stronę? Moment, w którym Paweł P. zdecydował się złożyć oficjalne zeznania, zbiegł się z pojawieniem się nowej fali informacji w przestrzeni publicznej. To nie był przypadek. Gdy jego wypowiedzi zaczęły krążyć po mediach, niemal natychmiast odezwały się inne osoby, które przez lata nie zabierały głosu w sprawie Iwony Wieczorek. Niektórzy twierdzili, że byli świadkami dziwnych wydarzeń w okolicy Parku Reagana. Inni mówili wprost o zakulisowych działaniach ludzi, którzy nie pojawiają się w żadnych aktach. I tu pojawia się nowy, kluczowy wątek. Mężczyzna przedstawiany w książce jako D, osoba, która, według źródeł autorów, miała być blisko środowiska, w którym obracała się Iwona. Nie był jej przyjacielem, nie był też oficjalnie związany z jej znajomymi. Ale według świadków był kimś, kogo znała z widzenia. Kimś, kto bywał w tych samych lokalach, na tych samych imprezach. Kimś, kto potrafił znikać z pola widzenia i nie zostawiać po sobie śladu. To właśnie o tej postaci mówi się teraz coraz głośniej, bo kiedy dziennikarze zaczęli przyglądać się jego przeszłości, odkryli powiązania z ludźmi, którzy kilkanaście lat temu byli przesłuchiwani w innych sprawach, związanych z przemocą, z handlem substancjami odurzającymi, a nawet ze zniknięciami młodych kobiet. Co więcej, osoby te łączył wspólny adres. Budynek w Gdańsku, w którym, według relacji, przynajmniej raz pojawiła się także Iwona Wieczorek. Nie ma w tym momencie jednoznacznych dowodów, że ten trop prowadzi do rozwiązania zagadki jej zaginięcia. Ale niepokojący jest fakt, że przez wszystkie lata śledztwa nikt nie wspomniał o D, ani policja, ani prokuratura, ani żadni świadkowie. Dopiero po publikacji książki dziennikarze śledczy zaczęli drążyć temat i odkryli ślad, który, ich zdaniem, nigdy nie został zbadany. Jest też inna, równie niepokojąca zależność. Paweł P. miał, według niektórych relacji, znać D. z czasów szkolnych. Nie byli bliskimi znajomymi, ale obracali się w tych samych kręgach. Czy to przypadek, że właśnie teraz, po latach, nazwisko Pawła P. i postać D. zaczynają pojawiać się w tym samym kontekście? A może to kolejna warstwa tej układanki, której dotąd nikt nie próbował złożyć?
Z informacji zawartych w książce wynika też, że w aktach sprawy pojawiło się kilka nazwisk, które miały zostać wykreślone z listy podejrzanych bez dokładnego sprawdzenia alibi. Autorzy sugerują, że niektóre z tych osób mogły mieć powiązania z wpływowymi środowiskami politycznymi lub biznesowymi, które wolały, by sprawa została wyciszona. Jedno z nazwisk, które pojawia się w kontekście tych analiz, to mężczyzna związany z lokalnym biznesem gastronomicznym. Posiadał klub w centrum Sopotu, w którym, według świadków, bywała Iwona. Człowiek ten miał powiązania z osobami z dawnych struktur służb specjalnych. Choć nigdy nie został formalnie oskarżony w żadnej sprawie. Jego nazwisko pojawiało się w kilku dochodzeniach jako kontakt operacyjny osób prowadzących nielegalną działalność. To nie są twarde dowody, ale w świetle nowych informacji nie sposób przejść obok nich obojętnie. To wszystko zaczyna układać się w pewną narrację. Narrację o sprawie, która przez lata była prowadzona według jednego schematu. Sprawdźmy najbliższych, przeanalizujmy monitoring, przesłuchajmy uczestników imprezy. A tymczasem możliwe, że odpowiedzi leżały gdzie indziej. Poza oficjalnymi torami śledztwa, w miejscach, których nikt nie odważył się przeszukać. W środowiskach, które od lat były poza zasięgiem tradycyjnych metod śledczych. W tym miejscu pojawia się pytanie o odpowiedzialność. Jeżeli zeznania Pawła P. są prawdziwe, jeżeli rzeczywiście był zastraszany, jeżeli system próbował go uciszyć, to kto stoi za tą presją? Czy mówimy o jednostkowym przypadku nadużycia? Czy może o szerszym układzie, który od lat wpływa na to, które tropy są badane, a które z miejsca odrzucane? Znamienny jest fakt, że w ostatnich tygodniach do autorów książki zaczęły zgłaszać się osoby, które wcześniej nie chciały rozmawiać. Mówią o tym, że były świadkami dziwnych sytuacji, że ktoś próbował im wmówić fałszywe wspomnienia, że były zastraszane. Jedna z kobiet opowiada, że została wezwana do złożenia zeznań, mimo że nigdy wcześniej nie była na liście świadków. Inna mówi, że była proszona o podpisanie oświadczenia, którego treści nawet nie przeczytała, bo, jak usłyszała, to tylko formalność. To wszystko składa się na obraz śledztwa, które mogło być prowadzone nie tylko w cieniu, ale i pod presją. Presją, by nie docierać zbyt głęboko, by nie wywracać ustalonych wersji, by nie psuć układów. Ale teraz, kiedy sprawa znów znalazła się na pierwszych stronach gazet, ten mur zaczyna pękać. Zeznania Pawła P. nie są już tylko sensacją medialną. Stają się testem. Testem na to, czy polski system ścigania przestępstw jest w stanie zmierzyć się z własnymi błędami. I czy opinia publiczna ma odwagę domagać się prawdy, nawet jeśli miałaby być niewygodna. A to, co nadchodzi, może być najtrudniejsze. Bo w kolejnym segmencie przyjrzymy się temu, co działo się po publikacji książki i kto próbował ją zablokować.
Gdy książka ujrzała światło dzienne, niewielu spodziewało się, że stanie się czymś więcej niż tylko kolejną próbą opisania niewyjaśnionej sprawy. Ale już kilka dni po premierze stało się jasne, że nie chodzi tylko o opowieść. Chodzi o otwarcie puszki Pandory. Publikacja zawierała nie tylko relacje Pawła P., ale też analizy dziennikarzy, dostęp do dokumentów, rozmowy z ekspertami oraz niepublikowane wcześniej ustalenia. Szczególną uwagę zwrócił rozdział, w którym autorzy opisują działania służb po roku 2020. To właśnie tam padają konkretne nazwiska, chronologiczne zestawienia operacji prowadzonych przez Archiwum X i policyjne dokumenty, które, jak twierdzą autorzy, nigdy nie powinny były zniknąć z akt sprawy. Zaraz po premierze rozpoczęła się seria nieoficjalnych nacisków. Najpierw telefonicznie. Do wydawnictwa zaczęły dzwonić osoby przedstawiające się jako byli funkcjonariusze i sugerujące, że dalsze rozpowszechnianie materiałów może być ryzykowne. Potem pojawiły się maile, anonimowe, ale pisane charakterystycznym językiem. Wiecie, że przekroczyliście granicę. Uważajcie, z kim rozmawiacie. Redaktor naczelny wydawnictwa przyznał w wywiadzie, że po raz pierwszy w karierze zawodowej spotkał się z taką skalą nacisków. Próby zablokowania publikacji miały pojawić się nawet na kilka dni przed premierą. Ktoś próbował wykupić cały nakład, a w jednym z punktów dystrybucji pojawiły się osoby, które grzecznie sugerowały, że książka nie powinna trafiać na półki. Ale to dopiero początek. Kilka dni później opublikowano nagranie wideo, w którym mężczyzna w kominiarce, z przetworzonym głosem, oskarża autorów książki o manipulację. Według niego książka jest zamówieniem politycznym, a sam Paweł P. miał otrzymać za udział w projekcie znaczące środki finansowe. Materiał wywołał natychmiastową burzę w mediach społecznościowych. Jedni potraktowali go jako prowokację, inni jako głos prawdziwego insidera. Ale nikt nie pozostał obojętny. Autorzy książki odpowiedzieli zdecydowanie. Zorganizowali konferencję prasową, na której zaprezentowali fragmenty korespondencji, potwierdzenia niezależnych źródeł, a także złożyli zawiadomienie do prokuratury w sprawie gróźb kierowanych wobec nich oraz prób ingerencji w proces publikacji. W jednym z oświadczeń stwierdzili wprost: ktoś bardzo nie chce, by ta sprawa została wyjaśniona. Ale to nie powód, by milczeć. Reakcje środowisk policyjnych były zróżnicowane. Część emerytowanych funkcjonariuszy przyznała, że sposób prowadzenia śledztwa w sprawie Iwony Wieczorek budził od dawna ich wątpliwości. Wskazywali na błędy proceduralne, zaniedbania, a nawet na zamierzoną pasywność w badaniu niektórych tropów. Inni, wciąż aktywni, bronili swoich kolegów, mówiąc, że śledztwo było prowadzone zgodnie z prawem, a nowe oskarżenia to jedynie medialna nagonka.
W tym wszystkim zabrakło jednego głosu – prokuratury. Mimo licznych próśb o komentarz, rzecznik prasowy ograniczył się do krótkiego oświadczenia. Analizujemy nowe informacje pod kątem ich przydatności w dalszym prowadzeniu postępowania. Ze względu na dobro śledztwa nie udzielamy dodatkowych informacji. Zdanie to stało się memem w mediach społecznościowych. Wielu komentatorów zauważyło, że dobro śledztwa zaczyna coraz częściej przypominać wygodną zasłonę milczenia. Tymczasem książka sprzedała się w rekordowym nakładzie. Kolejne dodruki znikają z półek, a autorzy zapowiadają drugą część z dodatkowymi dokumentami i relacjami. Paweł P. zapowiedział, że jeśli nie zostanie oficjalnie przesłuchany przez niezależny zespół prokuratorski, opublikuje całość swoich notatek i zapisów rozmów, które, jak twierdzi, zabezpieczał przez lata. Ale nawet jeśli do takiego przesłuchania dojdzie, pytania pozostają. Dlaczego przez ponad dekadę nikt nie zbadał niektórych tropów? Dlaczego osoby, które dziś okazują się kluczowe, nigdy nie zostały oficjalnie przesłuchane? Dlaczego nazwiska znane w lokalnym środowisku jako nietykalne nigdy nie pojawiły się w żadnym oficjalnym raporcie? I być może najważniejsze, czy Paweł P. mówi wszystko, co wie? A może jego relacja to tylko część większej układanki? Układanki, w której każdy element jest dokładnie przemyślany, a każda wypowiedź ma służyć nie tylko ujawnieniu prawdy, ale też ochronie siebie? W jednym z ostatnich wywiadów, zapytany o to, czy obawia się reakcji ludzi, których nazwiska padły w książce, Paweł P. odpowiedział: jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie ja, to kto? Dla niektórych to akt odwagi. Dla innych sygnał, że gra wchodzi w decydującą fazę. A my przyglądamy się temu z boku, próbując zrozumieć, kto mówi prawdę. Kto manipuluje i kto jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Na tym etapie trudno mówić już o klasycznym śledztwie. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek dawno wymknęła się z ram kryminalnej rutyny. W ciągu ostatnich lat przeszła przez wszystkie możliwe fazy. Od intensywnego dochodzenia, przez medialną eksplozję teorii, aż po niemal całkowite przygaszenie, by teraz, po latach, powrócić z siłą, która budzi więcej pytań niż kiedykolwiek wcześniej. Zeznania Pawła P. stały się katalizatorem. Jego odważna decyzja, by ujawnić kulisy swojego kontaktu z policją, a także doświadczenia z przesłuchań i nacisków, poruszyła nie tylko opinię publiczną, ale i środowiska zawodowo związane z wymiarem sprawiedliwości. To, co początkowo wyglądało jak jednostkowa relacja człowieka, który czuje się skrzywdzony przez system, dziś jawi się jako centralny element znacznie szerszego problemu. Problem ten można nazwać jednym słowem – zaufanie. Zaufanie do organów ścigania, do uczciwości śledztwa, do wiarygodności dowodów i bezstronności działań. Wszystko to zostało wystawione na próbę. A reakcje, zarówno społeczne, jak i instytucjonalne, pokazują, że nie wszyscy chcą, by ta próba zakończyła się sukcesem.
W tle wciąż pozostaje to, co najważniejsze. Co wydarzyło się w nocy z 16 na 17 lipca w 2010 roku. Gdzie poszła Iwona Wieczorek? Czy dotarła do domu? Czy wsiadła do jakiegoś samochodu? Czy spotkała kogoś, kogo znała? Czy to był przypadek, czy zaplanowana akcja? Paweł P. nie daje odpowiedzi na te pytania. Nie twierdzi, że zna prawdę. Nie wskazuje sprawcy, ale to, co robi, może zmusić do tego, by te pytania znów stały się przedmiotem rzetelnego dochodzenia. Bo jeśli jego relacja jest prawdziwa, to oznacza, że ktoś, być może świadomie, próbował ukierunkować śledztwo w stronę wygodnych odpowiedzi. Że pomijano świadków, że blokowano dostęp do akt, że dezaktywowano tropy, które mogły prowadzić do przełomu. Z drugiej strony, nie możemy ignorować też scenariusza alternatywnego, że historia Pawła P. to precyzyjnie skonstruowana opowieść, że jest narzędziem, świadomym lub nie, wykorzystywanym w grze większych interesów. Może politycznych, może medialnych, a może jeszcze innych, niejawnych. Z tej perspektywy, książka i medialna burza, którą wywołała, stają się częścią nowej fazy sprawy Wieczorek. Fazy, w której informacja staje się bronią. W której każdy przeciek, każdy wywiad, każda publikacja jest jak ruch na szachownicy. Kto wygra, ten zbuduje własną wersję prawdy. I właśnie dlatego dzisiaj, po tylu latach, warto zadać pytanie fundamentalne, czego tak naprawdę nie wiemy. Bo wiemy, że monitoring z nocy zaginięcia był analizowany dziesiątki razy, a mimo to wciąż nie daje pewności. Wiemy, że znajomi Iwony zostali przesłuchani, ale wciąż krążą pogłoski o niespójnych zeznaniach. Wiemy, że do śledztwa włączało się archiwum X, ale nie znamy dokładnej listy dowodów, które zabezpieczono. I teraz, po tym, jak Paweł P. zabrał głos, pojawiła się nowa lista pytań. Czy ktoś próbował zmusić go do milczenia? Czy istnieją nieznane zapisy z monitoringu, które nigdy nie zostały ujawnione? Czy osoby, które przewijają się w tle tej historii, jak D, wspomniany w poprzednich segmentach, rzeczywiście mają związek z jej zniknięciem? Co jeszcze ukrywa ta sprawa? Jedno jest pewne. Sprawa Iwony Wieczorek nie zakończy się bez odpowiedzi. Ale nie będzie to już odpowiedź dana przez jedną osobę, jeden raport czy jedną publikację. To będzie mozaika, złożona z dziesiątek, a może setek małych elementów. I dopiero wtedy, kiedy wszystko zostanie ułożone, będzie można powiedzieć, że wiemy, co się wydarzyło. Do tego czasu pozostaje pytać. Sprawa Iwony Wieczorek to nie tylko dramat rodziny i tajemnica jednej nocy. To test dla całego społeczeństwa. Na to, czy potrafimy dochodzić prawdy, nawet jeśli jest trudna. Na to, czy umiemy słuchać świadków, którzy przez lata milczeli. Na to, czy wreszcie odważymy się zadać pytania, które dotąd były spychane na margines. Zeznania Pawła P. nie są odpowiedzią. Są początkiem kolejnej rundy walki o wyjaśnienie tego, co przez lata było otoczone ciszą.
Czy ta cisza zostanie przerwana? Czy ktoś pójdzie za ciosem i sięgnie głębiej? My będziemy tę sprawę dalej śledzić. Na kanale Nieznane Akta wracamy do niej regularnie. Za każdym razem, gdy pojawiają się nowe informacje, niepokojące ślady lub przemilczane fakty. Jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i udostępnij ten materiał dalej, bo im więcej osób zobaczy tę historię, tym większa szansa, że ktoś w końcu powie: wiem, co się stało. Dziękujemy, że jesteś z nami. I pamiętaj, czasem najważniejsze pytania pojawiają się dopiero wtedy, gdy wszystko inne zawiedzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.